Historia Kątów Opolskich nierozerwalnie związana jest z utopkami. A to dlatego, że Kąty Opolskie usadowione są przy malowniczej rzece, która nazywa się Odra. Jak sama nazwa miejscowości mówi, można domniemywać, że chodzi o kąt, który Odra zatacza i przepływa z boku naszej miejscowości. Z tą Odrą związane są i z jej starym dorzeczem legendy o utopkach. Utopki, czyli dusze topielców, które znajdują się w otchłani rzeki i wciągają nie tylko dzieci, które nieostrożnie bawią się przy brzegu, podczas gdy rodzice dawniej pracowali na roli czy przy łąkach rzecznych, ale również piękne panny, które spoglądając w otchłań wody, zostały przez topielców wciągane. I ja znam taką historię, że pewnego dnia młoda, piękna dziewczyna, zagrabiając sianokosy, podeszła do lustra wody i zauważyła pięknego młodego mężczyznę. Tak jej się spodobał, że zbliżając się do lustra wody, została przez tego topielca utopka wciągnięta, no i pozostała w otchłani, prawdopodobnie już jako jego żona. W lesie, w drodze między Kątami i Miedzianą usadowiony jest krzyż. Krzyż, który jest na skrzyżowaniu dróg. Istnieje z nim taka powiązana legenda, że przyjeżdżał furman z Miedzianej do Kątów, a obok tego krzyża stała kobieta. Pierwszy furman, który przyjeżdżał, nie zabrał kobiety mimo jej prośby. Za chwileczkę pojechał drugi i drugi furman zabrał tą kobietę. Wyszła z wozu już w Kątach przy następnej kaplicy. Wtedy podziękowała mu kobieta i powiedziała, że dziś po niego nie przyjdzie w nocy, bo ją zabrał. Natomiast pierwszego, który odmówił wzięcia, no ciężko zachorował, a co się z nim dalej stało, lepiej nie mówić.